Tak powstają paluszki krabowe. Po obejrzeniu tego filmu możesz już nigdy więcej nie chcieć ich jeść. Najpierw pracownicy wrzucają do blendera zamrożoną pastę rybną, która przypomina cement. Następnie dodają dużą ilość lodu. Pod wpływem mieszania roztopiony lód łączy się z pastą rybną, tworząc gęstą, aromatyczną masę o nieapetycznym wyglądzie. Do tej mieszanki dodaje się cukier, sól i inne przyprawy, a następnie dokładnie miesza. Po zakończeniu tego procesu rozpoczyna się kluczowy etap formowania. Gęsta masa jest sprasowywana w cienkie, równomierne arkusze. W międzyczasie pracownicy przygotowują jadalny barwnik, który nadaje mieszance czerwoną barwę, przypominającą kolor nóg kraba. Ta czerwona warstwa zostaje nałożona na jeden koniec arkuszy, które następnie przechodzą przez maszynę, nadającą im teksturę podobną do kurczaka. Kolejnym etapem jest zwijanie arkuszy w okrągłe rulony, które stanowią bazę paluszków krabowych. Świeżo uformowane paluszki trafiają do maszyny, gdzie są owinięte cienką folią i ostatecznie krojone na równe kawałki. W ten sposób powstają paluszki krabowe bez ani grama prawdziwego kraba. Wyślij ten film rodzinie i znajomym, którzy uwielbiają paluszki krabowe. Nie zapomnij zaobserwować, żeby nie przegapić kolejnych filmów.